Cześć, witajcie, z tej strony Kamil i witam tutaj fanów LEGO City. Po raz któryś już tam recenzuję coś z właśnie tej serii. Oto mój nabytek, który nabyłem w wakacje, będąc w Empiku w Brodnicy. No i jest to taka mała rewolucja. Nie lubię zbytnio City, o tym już mówiłem zresztą dlaczego, jednak tym razem naprawdę połakomiłem się na ten zestaw. Jeśli chodzi o samą serię Dewars, czy jak to się nazywało, jakoś mam ochotę zdobyć z tego jeden zestaw, mianowicie ten z ośmiornicą, ale w końcu go nie nabyłem, o tym też już wam mówiłem. Kiedy dowiedziałem się, że będzie magazyn LEGO City z rekinem, strasznie się podjarałem. Później czekałem, aż to będzie, się niepokoiłem, co? Tyle nie ma? Oczywiście wiedziałem, że będzie, ale <laughs> wiadomo, nie mogłem już się doczekać. No i nagle patrzę, już jest. Zacznijmy od gazetki. Jest to pierwszy raz, jak stykam się z gazetką LEGO City. Nie jestem fanem serii, więc tutaj raczej niezbyt dużo rzeczy będzie mnie interesowało. Ale zobaczmy, komiks trzyma poziom. Według mnie, jeśli patrzeć na rysunki, jest Rafa. I co, byłoby fajnie, gdyby to było w całości poświęcone tym właśnie morskim przygodom naszych cityowców. Ponieważ, mówię, lubię tą serię. Jeśli tak, to fajnie, w ogóle są pomarańczowe ryby. Płaszczki, tutaj poznaję te różne elementy i minifigi. O, wiecie co? Podoba mi się. Ło, wrak, normalnie jak <laughs> w jakichś takich z dzieciństwa mojego labiryntami. No, podoba mi się, naprawdę podoba mi się. Jestem zadowolony. Tu już mniej, ale uważam, że tym razem mieli szczęście i naprawdę trafili w moje gusta. Z chęcią przeczytam. To jest tyle. W następnym numerze Strażak z całkiem niezłym doborem akcesoriów, ale cóż, sporo jest tych akcesoriów dlatego, ponieważ te magazyny wychodzą rzadko. Oraz informacja o takim to magazynie. Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Zamierzam sięgnąć po to i czytać. A także mamy coś takiego, czyli ulotka darmowa, dodawana między innymi, dostępna między innymi w przypadku no po prostu odwiedzenia jakichś sklepów, czyli trochę on serii LEGO City Jungle. Powstała ona, ta broszurka powstała przy współpracy z National Geographic Kids, więc tu jest spora wartość jakby informacyjna. Dowiedziałem się tutaj ciekawostek, jak chociażby o wrzącej rzece. Naprawdę ciekawe, polecam znacznie. To jest naprawdę coś więcej niż zwykła broszurka, chociaż chciałbym wam powiedzieć, że ja już mam, bo przy okazji ekscytacji tą City Jungle po prostu sobie zrobiłem wyprawę i będąc w sklepie wziąłem to, przeczytałem. Być może ten egzemplarz oddam bratu. Jesteśmy teraz przy moim powodzie. <laughs> Powodzie, <laughs> ale suchar. Moim powodzie zakupu, czyli takim oto rekinie wraz z nurkiem. Klasyczny już przykład zwierzaka z minifigiem gratis.
Swoją drogą ten nurek jest według mnie naprawdę niezły. Minifig prezentuje się tak, ma tutaj bardzo szczegółowo nadrukowany torsik, widać tutaj dokładnie wszystkie akcesoria, które są potrzebne naszemu człekowi po to, żeby dorównać rybom w umiejętnościach. Czyli płetwy, butla z tlenem, a także i parę zaworków, maska na gogle, rurka, <laughs> ciekawe, jednocześnie rurka i butla, dziwne, ale już nie chcieli robić nowego elementu. Minifig nurka w Lego, jak ogólnie wszystkie legowe i nurkowie, są uważani trochę za takie pospolite minifigurki. Pamiętam, że jak była seria Lego Minifigures 1, to był ta nurek, który mówiono, że o, pospolity, nic nowego, no i później mianem nurka określono jakieś takie nieciekawe minifigi właśnie w Minifigures. Ja ogólnie tego nurka chciałem mieć i w ogóle nie rozumiałem zapędu, po co tak to negować. Płetwy to jest to, co zabrakło w minifigurce pół Deadpoola, pół Howarda the Ducka w najnowszych minifigach San Diego Comic Con, czyli takich super limitach, super drogich. Więcej znajdziecie informacji na moim blogu. Nurek uważam, że jest wykończony świetnie, podobnie jak były wykończone minifigi podróżników z serii Lego Jungle. Zaś mam tutaj takiego oto fantastycznego rekina, który może pożreć naszą minifigurkę. Kolejny już przykład zwierzaka z minifigiem gratis. Fajnie. Na początkowych zdjęciach wydawało się, że jeszcze tam są ryby w kolorze pomarańczowym, ale to było, cóż, zbyt piękne. Inaczej bardzo fajnie. Mój brat posiada już parę rekinów, mówi mi, że są fajne. Teraz ja też mam tą wielgachną rybę. No to super. Bardzo długo na to czekałem. Reasumując, uważam, że bardzo warto jest to spróbować zdobyć ten magazyn, ponieważ jest on idealny dla osób, które lubią bardzo legowe zwierzaki, a także podwodne klimaty. W tym przypadku jestem jak najbardziej zadowolony zarówno minifigiem nurka, jak i samym magazynem. To na razie tyle. Trzymajcie się, cześć i spodobał wam się filmik, zostawcie komentarz, subskrypcję albo wejdźcie na mojego bloga, link w opisie. No to na razie.